Jak mieć dobrą szczękę? Jak zwiększyć swoją odporność na ciosy? Czy da się to zrobić? Otóż i tak, i nie. Ponieważ z jednej strony chodzi o twoją szyję, tak? Chodzi o to, żeby zwiększyć ilość masy na szyi, zwiększyć siłę swojej szyi. Gdy masz dużo mięsa tutaj, gdy masz dużą siłę tutaj, to będzie znacznie ciężej, żeby zabujało tobą, tak? To jest jedna sprawa, więc to od razu zwiększy twoją wytrzymałość. Ale drugą rzeczą, która jest równie istotna, ale szczerze może nawet bardziej istotna, jest to, żeby nie przeciążać tej swojej głowy i nie przyjmować niepotrzebnych ciosów. Chodzi o to, żeby nie sparować za dużo i za ciężko, bo wtedy twoje ciało przyzwyczai się do tego, że w momencie, kiedy dostaje, no to się wyłącza. I pierwszy raz dostaniesz, cię wyłączy, to jeszcze jest git, ale jak cię wyłącza co tydzień, no to jest lipa już, tak? Bo twoje ciało się przyzwyczaja do tego, no że jak dostaje, to to jest ten moment, kiedy trzeba odciąć światło. Ale nie można też mieć złudzeń. Są takie ciosy, które jak dostaniesz, to jest koniec. Każdy ci to powie, każdy profesjonalista, każdy zawodnik powie ci, że są ciosy, które jak dostajesz, to czasami nawet to może nie być jakiś wielki cios, ale czasami coś akurat kliknie, dostaniesz critical, dostaniesz kryta w mordę i już jest koniec, leżysz na ziemi. Co zrobić po nokaucie? Otóż, mój drogi, twój mózg też potrzebuje odpoczynku. Jeżeli zostałeś znokautowany, to to jest moment, w którym twój mózg mówi koniec. Jeżeli dostaniesz potężną bombę, która cię wyłącza, to musisz zrobić sobie przerwę. I nie, to nawet nie jest przerwa od treningów, chociaż szczerze takich mocnych treningów, które wypalają mocno twój system nerwowy, też chyba nie powinieneś robić. Moja porada jest taka, pomimo tego, że nigdy mnie nikt <laughs> tak na, na, na ciemno nie wyłączył, to zrób sobie przerwę od sparingów na jakiś czas, aż do momentu, aż wróci wszystko do ciebie w tym stopniu, że już nie, twoje, twoja głowa nie będzie uszkodzona, tak? To też zależy od jaki to był knockout, tak? Czasami jest gorzej, czasami jest lepiej, ale nie warto wracać od razu do treningów, do jakichś mocnych sparingów, bo później może być lipa, tak? Twój mózg się nie regeneruje tak jak twoje ciało. To działa trochę inaczej. Warto jest o niego dbać, bo nie chcesz, naprawdę nie chcesz mieć uszkodzenia mózgu.